Dzień dobry, Tomasz Kolasiński. Co zawsze w wizycie powinno się pojawić? Uważam, że przy każdej wizycie, czy to jest pierwsza wizyta, czy druga, czy któraś z kolei, zawsze powinny być dwa elementy. Pierwszy element, o którym mówię, to właśnie sprawdzać za każdym razem, kto po stronie klienta będzie odpowiadał za decyzję. Kto będzie miał wpływ na to, czy prędzej, czy później podejmie klient ze mną współpracę, czyli budować sieć połączeń, poznać ścieżkę decyzyjną u klienta. Czyli ja w tej chwili na przykład mogę rozmawiać z informatykiem, bo sprzedaję jakieś rozwiązanie zabezpieczające dla firm i pod koniec wizyty pytam, dobrze, pani Julito, to proszę mi jeszcze powiedzieć, kto prócz pani będzie miał wpływ na finalną decyzję, z kim ja tu powinienem jeszcze porozmawiać. I okej, pani Julita może zapewniać mnie, że tylko ona. Nie znaczy to, że przy drugiej czy trzeciej wizycie nie okaże się, że dostanę trochę inne informacje. Może pani Julita powie, że no na pewno pan dyrektor finansowy przy wydatkach powyżej 50 tysięcy, panie Tomku, na pewno będzie go interesowało. I na przykład wtedy ja pytam w następnym kroku, dobrze, czy na dalszym etapie naszych rozmów będę mógł z panem dyrektorem, proszę mi w ogóle powiedzieć, jeżeli mogę, o godność pana dyrektora finansowego. Czyli wszędzie, gdzie mogę, pozyskuję informacje, chociaż imię i nazwisko, bo wtedy być może wróciwszy do domu, wrzucę to sobie na LinkedIna i zobaczę, czy pan dyrektor finansowy na LinkedInie jest i już go zaproszę do swojej sieci kontaktów. Muszę o tym myśleć dużo wcześniej. Czyli w każdej wizycie po pierwsze będę pozyskiwał informacje o tym, kto tu jeszcze będzie po stronie klienta wpływał na decyzję i prędzej czy później będę chciał z tym człowiekiem nawiązać kontakt albo spotkać się, jeżeli to możliwe. I druga rzecz, która w każdej wizycie także powinna wystąpić w moim odczuciu, to na końcu tak zwane cementowanie ustaleń, czyli finalizowanie spotkania. Nie mówię, że zawsze muszę sprzedać, ale zawsze muszę zapytać, dobrze panie Julito, jakie będą nasze następne kroki, czyli na co się umawiamy. Albo pytam pani Julity, albo podsumowuję, co się stało na spotkaniu i mówię, dobrze, pani Julito, czyli umówiliśmy się, że najpóźniej za tydzień ja pani przesyłam moją propozycję, ale wcześniej, do 2 dni, prześlę mi pani informację o A, B, C, bo te informacje są mi potrzebne, żeby rzeczywiście skonstruować ofertę, a później w następnym tygodniu pani pomoże mi umówić się z kierownikiem produkcji, żebyśmy zobaczyli, jak parametry X, Y, Z wyglądają w codziennym działaniu i ja tu wtedy przyjadę z naszym technologiem. Czy tak? I to też jest dobre podsumowanie. Czyli te dwie rzeczy w mojej ocenie zawsze powinny wystąpić w każdej niemalże wizycie u klienta. A jak waszym zdaniem? Co jeszcze z waszego doświadczenia wynika? O co jeszcze warto zadbać podczas wizyty u klienta? Piszcie w komentarzach. Chętnie przeczytam. Pozdrawiam.